Jesteśmy na stoisku Sindruk - Dink, oczywiście cały czas na tych samych targach wydawnictw katolickich z panią.
Eweliną Szendzielorz.
Pani Ewelino, tu jest <clears throat> cała gama y, książek, właściwie wydawnictw multimedialnych, bo są i płyty dla całej rodziny, bo mogą rodzice usiąść z dziećmi, wziąć taką piękną książeczkę o organach i wytłumaczyć, jak działają organy, tak?
Jak najbardziej. Językiem bardzo przystępnym dla dzieci, bardzo obrazowym, pobudzającym wyobraźnię, a jednocześnie opowiadającym o prawdziwych elementach swoją drogą bardzo skomplikowanego instrumentu.
No, ten huk, który Państwo słyszą w tle, to oczywiście tu cały czas coś się dzieje, bo targi to jest, to jest ogromna impreza. Mamy też bardzo ciekawą książeczkę dla małych dzieci, ale fajną, taką pouczającą, bo uczy empatii do zwierząt.
Empatii do zwierząt, ale też wzajemnej pomocy innym.
Relacji, tworzenia relacji.
Tak, byciu uprzejmym, grzecznym, uczy, że powinniśmy potrafić podziękować ludziom, przeprosić, a więc o wartościach chrześcijańskich.
Bo piesek mieszka przy, przy katedrze i tam ma taką koleżankę, tak, i, i dziewczynkę, tak.
Katedrze. I z nią tak jest i przeżywają wspólne przygody.
Jeszcze taka pozycja, o której pani mi wcześniej mówiła, lutnik, to taka bardzo ważna pozycja, gdzie dzieci oprócz tych organów uczą się, jak działają skrzypce, tak? Czy o, to jest opowieść o lutniku.
Tak, o lutniku, czyli o panu, który budował wyjątkowe skrzypce, a przy okazji zwraca też uwagę na wartość rodziny.
Tak, może to był Stradivarius. Yy, mamy też książeczkę, tutaj mi pani wspominała, yy, te yy, wywiady rzeki. Może pokażmy którąś z tych yy, książek. To są wywiady rzeki z kim?
Tak jest.
Z jakimi postaciami?
To są, tutaj mamy akurat tylko dwa tomy wywiadów rzek naszych. Seria Śląska Fermata ze śląskimi muzykami kościelnymi. Warto utrwalać historię. Bardzo często mamy wokół siebie ludzi, którzy tworzą tą historię od wielu, wielu lat, więc chcielibyśmy właśnie, aby oni też przekazali nam w porę to wszystko, o czym chcielibyśmy powiedzieć.
No i płyta szalenie ważna, ponieważ ja się zajmuję kulturą i muzyką od lat, więc jak widzę nazwisko Pospieszalski, to już mnie... Nie, spokojnie pani tutaj gdzieś chciała z wózkiem taka starsza przejść. Ym, to jest wydawnictwo bardzo ciekawe, bo to są trwania, czyli takie spotkania.
Tak, Spotkania to jest płyta z poezją śpiewaną, poezja autorstwa księdza Grzegorza Woźniaka, więc autora, który otrzymał w tym roku Feniksa specjalnego. I do współtworzenia tej płyty zaprosił on artystów z całej Polski, którzy tutaj tworzyli muzykę, choć również jego autorstwa muzyka pojawia się w ramach tego krążka.
Jest też Pospieszalski, pewnie Mateusz, tak? Pewnie ten młodszy, Mateusz chyba Pospieszalski.
Lidka Pospieszalska i Marcin Pospieszalski.
Marcin Pospieszalski, tak. Także to też polecamy. Drodzy Państwo, to jest młode wydawnictwo z Opola, więc e, młode, no bo tak jak Pani mówiła, istniejecie od trzech lat, no i mieliście to nieszczęście rozpocząć wtedy, kiedy zaczęła się pandemia i tych targów w zeszłym roku No, nie odbyły się one realnie, one były chyba tylko multimedialnie. No cóż, trzeba życzyć po prostu kolejnych ciekawych pozycji książkowych. Spotkanie z autorem już było, czy jeszcze będzie?
Będzie i dziś, i jutro, i również w niedzielę, także każdego popołudnia zapraszamy, można autora spotkać, można otrzymać specjalną dedykację w bajce, może w książce jakiejś, także i dla małych, i dla dużych, do posłuchania, do poczytania, dla każdego coś dobrego.
Ojej, to przez... Mamy koniec września. Myślcie, drodzy Państwo, już o prezentach pod choinkę, bo jako jeden z prezentów pod choinkę, bardzo ważnych dla Waszego dziecka, może się okazać jedna z tych rzeczy i, i warto o tym myśleć już we wrześniu tak naprawdę, a nie rzucać się na jakąś chińszczyznę w dużych dyskontach i kupować zupełnie niepotrzebne rzeczy swoim dzieciom, bo to ich rozwija. Dziękuję serdecznie za spotkanie.
Bardzo dziękujemy.